Fakt, że liczba zarejestrowanych samochodów w Warszawie jest równa albo przewyższa liczbę mieszkańców, jest dla mnie przerażający, dlatego że samochody są potężnym źródłem zanieczyszczeń pyłów zawieszonych, tlenków azotu czy ozonu. I ta liczba powinna być po prostu dużo niższa. Jeżeli porównamy Warszawę z innymi metropoliami, z Berlinem czy na przykład Wiedniem, to widzimy, że na 1000 mieszkańców w Warszawie jest dwu-, trzykrotnie więcej samochodów niż na przykład w Berlinie czy Wiedniu. To widać, że coś się tutaj złego dzieje w Warszawie, że tych samochodów jest tak dużo. Zresztą jakość powietrza jest oczywiście w związku z tym fatalna. Ja słyszę argumenty, że to dlatego mamy tyle samochodów w Warszawie, że one są samochodami służbowymi, które są tylko w stolicy zarejestrowane, a tak naprawdę to one jeżdżą po całej Polsce. No na pewno tak jest, na pewno część samochodów rzeczywiście jest tylko tutaj rejestrowanych, ale z drugiej strony patrząc, na pewno mieszkańcy Warszawy dostrzegają to, że po mieście jeżdżą samochody nie tylko z warszawskimi numerami, ale również ludzie przyjezdni, którzy w Warszawie pracują, mieszkają, żyją, tylko że nie są zameldowani, są zameldowani poza Warszawą. W związku z tym ja myślę, że to się dosyć dobrze wyrównują te dwa procesy tych samochodów, które są rejestrowane poza Warszawą i tutaj jeżdżą, i te, które są tu rejestrowane i wyjeżdżają w Polskę. Więc tak czy owak tych samochodów w mieście jest zbyt dużo i polityka miejska miasta powinna zrozumieć, miasto, Urząd Miasta Warszawy powinien zrozumieć, że bez ograniczenia napływu samochodów do miasta, no to my nie będziemy mieli czystego powietrza w okresie wiosenno-letnim, no bo zimą to są kopciuchy, ale zaraz będzie kwiecień, maj, kopciuchy zgasną i co nam zostaną? No zostaną nam te samochody, które będą nam zatruwać nasze miasto.